Cześć, mam na imię Justyna i zapraszam Was na skrót najnowszych wydarzeń ze świata I T. W tym odcinku prezentacja najnowszego Samsunga Galaxy S cztery, premiera konsoli PlayStation cztery, nowe karty graficzne firmy Nvidia, fuzja telewizji N z cyfrą plus oraz nowe technologie w telewizorach Samsunga. Zaczynamy! Niedawno odbyła się oficjalna premiera długo wyczekiwanego smartfona Samsung Galaxy S cztery.
Na niedawnej konferencji firmy Samsung, która odbyła się w Nowym Jorku, poznaliśmy wygląd i dane techniczne najnowszego smartfona Galaxy S cztery. We wnętrzu telefonu znajdziemy między innymi ośmiordzeniowy procesor Exynos pięć Octa oraz pięciocalowy ekran Full H D, Super AMOLED, który wyróżnia się bardzo szczegółowym obrazem. Jedną z ciekawostek jest wbudowany nadajnik podczerwieni, który pozwala wykorzystać smartfona w charakterze pilota zdalnego sterowania. Nie zabrakło również świetnego aparatu o rozdzielczości trzynastu megapikseli umożliwiającego nagrywanie filmików Full H D, łączności cztery G, N F C, Bluetooth cztery zero i M H L dwa zero. Smartfon z pewnością jest duży, ale waży zaledwie sto trzydzieści gramów, a jego obudowa ma niecałe osiem milimetrów grubości. Wyglądem nawiązuje do swojego poprzednika Galaxy S trzy.
dwudziestego pierwszego lutego w Nowym Jorku miała miejsce konferencja prasowa, na której omówiono i zaprezentowano specyfikację nowej konsoli do gier Sony PlayStation cztery.
We wnętrzu znalazły się podzespoły zgodne z architekturą P C. Ośmiordzeniowy procesor firmy A M D, wzmocniony układ graficzny, osiem gigabajtów pamięci RAM oraz pojemny dysk twardy. Nie poznaliśmy niestety wyglądu samej konsoli, te informacje wciąż trzymane są w tajemnicy. Nie wiemy także, kiedy zostanie ona pokazana światu, najprawdopodobniej nastąpi to przed tegorocznymi świętami Bożego Narodzenia. Dodatkowo pokazano nową, czwartą wersję kontrolera DualShock, przeprojektowano go i dodano nowe funkcje. Dla Polaków ważny będzie fakt, że na nową konsolę zostanie wydana rodzima gra Wiedźmin trzy Dziki Gon. Pozostaje nam tylko czekać na określenie ceny nowej konsoli.
Koncern Nvidia w kilka dni po premierze karty Radeon H D siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt przedstawił układ graficzny GeForce G T X sześćset pięćdziesiąt Ti Boost, mający zasilić segment średnio wydajnych akceleratorów.
Nowy akcelerator bardzo pozytywnie zaskakuje wydajnością. W wiele nowych gier pogramy bez problemu, zachowując rozdzielczość Full H D, która zwykle zarezerwowana jest dla droższych kart graficznych. Nvidia stanęła na wysokości zadania i nie wypuściła modelu, którego odróżnia zaledwie taktowanie. Nowa karta otrzymała lepszą studziewięćdziesięciodwubitową pamięć, więcej jednostek teksturujących i wyższą częstotliwość taktowania G P U oraz RAM. To wszystko przełożyło się na lepszą sprawność działania gier.
Platforma N C plus to połączenie cyfry plus i telewizji N. Fuzji towarzyszy wiele kontrowersji.
Klienci połączonych platform otrzymają możliwość wyboru jednego z sześciu pakietów. Najtańszy z nich oferuje siedemdziesiąt kanałów, w tym siedemnaście H D. Miesięcznie zapłacimy za niego trzydzieści dziewięć złotych. Najdroższy pozwala cieszyć się stu trzydziestoma kanałami, z których aż pięćdziesiąt jest w H D. Zapłacimy za niego sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Ciekawie zapowiada się usługa N C plus Go. Jest to darmowa aplikacja przygotowana z myślą o urządzeniach mobilnych. Pozwoli ona cieszyć się kanałami telewizyjnymi na tablecie i smartfonie. Dla chętnych nie zabraknie również usługi Multiroom H D, dzięki której możliwe będzie oglądanie ulubionych programów nawet na sześciu różnych telewizorach. Do wyboru mamy jeden z czterech dekoderów. Każdy z nich poradzi sobie z programami H D, ale nie wszystkie mają opcję nagrywania.
Na targach C E S dwa tysiące trzynaście firma Samsung zaprezentowała najnowszą linię telewizorów przewidzianych na ten rok.
Zintegrowana kamerka i mikrofony zapewniają sprawną interakcję z odbiornikiem za pomocą gestów jedną lub obiema dłońmi. Dla przykładu, pokazując kciuk w górę, możemy zalajkować post na Facebooku. Telewizory Samsung rozpoznają też kilkaset komend głosowych. Pokazano także pierwsze komercyjne telewizory O L E D z ekranami o przekątnych pięćdziesiąt pięć do sto jeden cali. Wśród nich znalazł się model z wklęsłym ekranem, który wzoruje się na ekranach kinowych, oddających widzowi poczucie, że obraz go otacza. Warto podkreślić, że nowe telewizory Samsung są w stanie obsłużyć kodowanie H dwieście sześćdziesiąt pięć, które wykorzystywane może być do obsługi strumieniowania filmów przez internet, oferując przy tym znacznie lepsze parametry niż popularny H dwieście sześćdziesiąt cztery. Kodek ten zapewnia skuteczniejszą kompresję danych przy zachowaniu bardzo wysokiej jakości obrazu, nawet gdy jego rozdzielczość wynosi osiem K.
W drugiej części magazynu przedstawimy kilka ciekawych urządzeń, które spiszą się świetnie w każdym nowoczesnym domu. Wśród nich wielofunkcyjny monitor, dysk bezprzewodowy, smukły ultrabook oraz zaawansowany tablet z Windowsem osiem. Dobry monitor to jeden z najważniejszych elementów każdego zestawu komputerowego. Niejednokrotnie bywa, że spędzamy przed nim kilka, a nawet kilkanaście godzin dziennie. Dobra jakość obrazu i szeroka funkcjonalność to podstawa.
Prezentowany monitor firmy Samsung wyróżnia się pod każdym z tych względów. Jego główną zaletą jest możliwość bezprzewodowego przesyłania obrazu z komputera. Można też pisać wiadomości tekstowe przeznaczone na telefon za pomocą dużej, wygodnej klawiatury komputerowej. Smart Station dysponuje też kilkoma wbudowanymi złączami U S B trzy zero i dwa zero, do których podłączyć możemy dyski przenośne i pendrive'y. Za wysoką jakość obrazu odpowiada świetna matryca typu W V A o szerokich kątach widzenia, nasyconych kolorach i rozdzielczości Full H D. Przekątna wynosząca dwadzieścia siedem cali pozwoli komfortowo oglądać filmy i grać w gry.
Seagate Wireless Plus o pojemności jednego terabajta to bezprzewodowy nośnik pamięci, którego polecić możemy wszystkim osobom, które chcą mieć stały dostęp do kolekcji multimediów i innych dokumentów.
Urządzenie pełnić może rolę bardzo prostego domowego serwera, który będzie rozsyłał dane do laptopa, tabletu, smartfona, telewizora, konsoli do gier, a nawet aparatu cyfrowego. Konfiguracja nie sprawia żadnych problemów, wystarczy zainstalować mobilną aplikację na wybranym urządzeniu, włączyć Wi-Fi w dysku i odtwarzaczu, a potem cieszyć się swobodą dostępu do ulubionych filmów, muzyki i zdjęć. W trasie dysk działa dzięki wbudowanej baterii.
Samsung Serii pięć Ultra Touch to nowoczesny laptop zamknięty w smukłej, lekkiej i świetnie wykonanej obudowie. Wydajność komponentów i ilość portów w zupełności wystarcza do codziennej pracy i zabawy z multimediami. Największą zaletą jest jednak ekran dotykowy, który pozwoli w pełni wykorzystać potencjał systemu Windows osiem.
Komputer stworzony został głównie z myślą o osobach często podróżujących. Obudowa nawet w najgrubszym miejscu ma mniej niż dwa centymetry, a więc zalicza się do najsmuklejszych na rynku. Mimo to imponuje ona jakością. Klawiatura laptopa pozwala na wygodne pisanie dłuższych tekstów, ale w razie potrzeby możemy przestawić się w tryb pracy dotykowej. Wystarczy wyobrazić sobie grę w popularne Angry Birdsy na dużym, wygodnym ekranie. We wnętrzu udało się umieścić wydajne komponenty, które pozwolą płynnie odtwarzać filmy w Full H D, muzykę i zdjęcia. Obraz wysyłać można przez złącze H D M I na ekrany nowoczesnych monitorów i telewizorów. Dzięki dyskowi twardemu o pojemności pięciuset gigabajtów Samsung pomieści całą kolekcję multimediów i innych dokumentów. Port U S B trzy zero bywa przydatny w czasie kopiowania dużej ilości danych na zewnętrzne dyski H D D lub pendrive'y.
Czasami tradycyjny laptop nie jest zbyt poręczny, a zwykły, prosty tablet nie spełnia wszystkich wymogów. W tym momencie idealnym rozwiązaniem będzie Samsung ATIV Smart P C, stanowiący połączenie obu tych urządzeń, ale pozbawiony wielu ich wad.
Po pierwsze, Smart P C dysponuje w pełni odłączalnym, niezależnym ekranem dotykowym o przekątnej jedenaście przecinek sześć cala, który pełni funkcję dużego tabletu. W razie potrzeby możemy go podłączyć do stacji dokującej z klawiaturą, touchpadem i zestawem dodatkowych portów. Wszystko zależy od tego, jakiej funkcjonalności potrzebuje w danej chwili użytkownik. Jeśli więc zechcemy obejrzeć film w Full H D, czytać e-booki, przejrzeć strony internetowe, posłuchać muzyki, a nawet pograć siedząc wygodnie na kanapie, to Samsung Smart P C Pro będzie rozwiązaniem optymalnym. Dzięki zastosowaniu wydajnego procesora firmy Intel możliwe jest korzystanie z Windowsa osiem w wersji Pro oraz wszystkich typowych aplikacji, które działają na komputerach stacjonarnych i laptopach. Samsung sprawdzi się zarówno w zastosowaniach biznesowych, jak i domowych.
To już wszystkie informacje w tym odcinku Benchmark T V. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy serdecznie na kolejną odsłonę magazynu. Do zobaczenia!